Dzień dobry, nazywam się Paulina, jestem szkoleniowcem w marce Este Group, a to jest nasze nowe urządzenie do modelowania i ujędrniania sylwetki Rhapsody Beauty Sculptor. Nasz sprzęt posiada trzy głowice zabiegowe. Wyposażony jest w kilka funkcji. Pierwsza z głowic, jest to tutaj ta głowica, którą trzymam w dłoniach, służy do liposukcji kawitacyjnej. Specjalnie dobrana częstotliwość wiązki ultradźwiękowej wpływa na błony komórkowe naszych komórek tłuszczowych, rozbijając tłuszcz, dzięki czemu nasz organizm jest w stanie go zmetabolizować w wątrobie. Dwie pozostałe głowice służą do masażu endermicznego. Duża głowica przeznaczona jest na zabiegi na duże partie ciała, takie jak uda, pośladki, brzuch, ale również plecy. Jest to połączenie podciśnienia, rolek masujących, które równocześnie pełnią funkcję elektrod, pomiędzy którymi przepływa prąd bipolarny o wysokiej częstotliwości RF i podczerwieni. Dzięki synergii kilku metod działania jesteśmy w stanie uzyskać efekty już po jednej serii zabiegowej, już po jednym zabiegu. Urządzenie możemy uruchomić zarówno z tego guziczka, jak i na ekranie dotykowym. Do opracowywania mniejszych partii ciała, takich jak ramiona, łydki, okolice nad kolanami, czy na przykład plecy, motylki na plecach, służy mała głowica. Jest ona bardzo wygodna w pracy, nie posiada rolek masujących, ale również emitowany jest prąd RF, podciśnienie i podczerwień. Same parametry mamy możliwość ustawiania zarówno na głowicy, jak i na bardzo dużym panelu dotykowym. Mi wygodniej jest pracować z ekranu, ale to od Państwa zależy, jaki sposób pracy wybierzecie. Pierwszą z funkcji, którą będziemy ustawiać, jest to moc RF-a. RF służy w tym zabiegu do rozgrzewania skóry, zwiększania metabolizmu i ujędrniania ciała. Kolejna funkcja jest to moc podczerwieni, czyli światła o długości 650 nanometrów, które wnika dość płytko, ale bardzo mocno przegrzewa skórę, zwiększając znowu metabolizm, zwiększając dotlenienie, odżywienie tkanek, a także przyspieszając redukcję, odprowadzanie zbędnych produktów przemiany materii. Ostatnią z funkcji, którą ustawimy, jest to wybór programu zabiegowego. Mamy wgranych ich aż 5. One różnią się między sobą zarówno intensywnością, jak i długością zasysania podciśnienia. Dzięki temu jesteśmy w stanie dopasować każdy z programów do naszych potrzeb, czyli do naszych potrzeb naszego klienta i do jego odczuć. Programy różnią się między sobą również tym, że na części z nich jesteśmy w stanie pracować na specjalnym kombinezonie rajtuzie. Są klienci, którzy chcieliby wykonać tylko drenaż limfatyczny i nasze urządzenie im to umożliwia.
Każdy sprzęt kupiony w Este objęty jest dwuletnią gwarancją. Mają Państwo w cenie również szkolenie wstępne z teorii oraz z praktyki, z pracy na modelce. Jeżeli choć trochę zainteresowałam Państwa, to zachęcam do kontaktu. Chętnie się z Państwem umówimy, czy to na spotkanie stacjonarne, czy w formie online. Mam nadzieję do zobaczenia w Este.